Siemaneczko na kanale Do Roboty. Jestem dzisiaj w Sopocie i pokażę wam w tym odcinku, jak wygląda praca kabareciarza. Wiele osób powie, że to bez beki, że ich żarty są suche i że nie są w ogóle śmieszni, ale jestem dzisiaj z kabaretem, który naprawdę robi wyświetlenia. Ich najlepszy film ma więcej wyświetleń niż wszystkie moje łącznie na kanale Do Roboty. Naprawdę, bo jest to ponad 70 milionów. Jest to kabaret Czwarta Fala.
Siema. Siemano.
Wieśka Tico. Handlarz daje 200 pesos za wieśka tylko. Jak otworzysz maskę, tu jest labirynto. Bo leciutko puchnął go Mercedes Vito.
Zobaczycie, jak wygląda ich dzień, jak wygląda ich życie, jak wygląda ta robota i po prostu, no, weźmiemy się do tej roboty.
Bierzemy się do roboty. A jest dzisiaj co robić, naprawdę jest co robić.
Oczywiście, że tak. Nie ma lekko. Trzeba się brać do roboty.
Siemaneczko, moi drodzy widzowie, a teraz witamy się z kabaretem Czwarta Fala, którzy już są przed hotelem. Za chwilkę ładujemy się do busa i jedziemy na Sopocki Kabaretowy Festiwal. Jest godzina 9:10. Witam was serdecznie, panowie.
Siemano. Cześć. Siemaneczko wszystkim. Dzień dobry, witam, witam.
Siemaneczko, cześć, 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 siema.
Dzień dobry.
Siemanko, cześć, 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 cześć.
Siemaneczko, kabaret Czwarta Fala.
To my. Dzień dobry.
Jaki jest plan na dzisiaj?
Jedziemy na Sopocki hit kabaretowy, gramy od 20, startujemy i będzie się dużo działo, naprawdę, także śledźcie dzisiaj dzień za kulisami.
To my ładujemy się teraz do busa, a wy spędźcie z nami ten dzień tak miło, jak my będziemy spędzać go z wami. No to lecimy, chodźcie.
Będzie się działo.
Dzisiaj jesteście w takim odcinku, w jakim jeszcze z nami nie byliście. Wchodzimy do takich miejsc, jakich normalnie na YouTubie nie zobaczycie. Robimy backstage wielkiej sceny polsatowskiej. Opowiemy wam troszkę o kabaretach, ale też dowiecie się wielu cennych informacji, jak to wygląda od środka.
A teraz chodźcie zobaczycie, jak wygląda przejście na scenę.
Proszę bardzo, zobaczycie, jak artyści mają tutaj wyposażony barek. Woda mineralna, Coca-Cola, soki, napoje w puszkach i ciasteczka, jakby cukier spadł.
To już jest ten wiek, to alkoholu nie ma, bo to wiesz.
Nie dają?
Nie, oficjalnie nie.
Ile razy braliście udział w takich wydarzeniach?
Wiesz co, tutaj w Operze Leśnej czy ogólnie? W Operze Leśnej to byliśmy ze 4-5 razy, ale tak na żywo, żeby być na Polsat Super Hit, to pierwszy raz. Na żywo tak.
Pierwszy raz! A, czyli mamy takie rozdziewiczanie się nie dość, że na kanale Do Roboty, to jeszcze w waszym życiu.
Tak. Dzisiaj jest artystyczna defloracja.
Wróciliśmy teraz do garderoby po pierwszej próbie.
Po wodę, żeby nie było, tylko woda, tylko i wyłącznie woda.
Próba bezkamerowa to była na razie.
Tak, bardziej rozmowa z reżyserem, z operatorami, jak to będziemy łapać i tak dalej. A za 27 minut mamy być gotowi do pierwszej scenki, przegrać ją w strojach i z rekwizytami, także to samo, tak, tylko że z kamerami i pewnie już będziemy podpięci z dźwiękiem, żeby to wszystko zgrać.
Czyli to samo, co przed chwilą robiliśmy. I to będzie ostatnia próba, czy jeszcze?
Nie, potem to mamy próbę pierwszej scenki, potem za 2 godziny, nie, za godzinę próba kolejnej scenki, tak.
Aha, bo to już po kolei tak jak idzie cały program.
Po kolejnej godzinie próba trzeciej scenki i za 2 godziny po tym albo półtorej godziny po tym gramy swój sketch. Potem jeszcze jakiś tam chyba wspólna piosenka będzie, czy jakieś wyjście, ukłony. W przerwie obiad, no i potem od 18 już będzie luz i czekamy na wejście.
A, okej. I wchodzicie? Pierwsze wejście o godzinie?
20:20.
Świetnie, a mamy cały czas mówię godzinę 11, prawda?
Ale czas już szybko, coraz szybciej leci.
Tak.
Teraz już dochodzi taki delikatny stresik, spinka, ale to jest fajne, to jest takie motywujące.
Robimy taką relację z imprezy, ale musimy też opowiedzieć o tym życiu kabareciarzy.
Tak.
Jak to w ogóle można zacząć? Czy jeszcze jest w ogóle sens robienia kabaretów, czy to już raczej...
Znaczy, z naszej perspektywy powiem szczerze tak, że jak my zaczynaliśmy w 2009 roku, to był totalny szał na kabarety. To naprawdę kabaret to było wtedy, no to było takie, prawie w każdej szkole był kabaret. Teraz jest zupełnie inaczej.
Minęło 12 lat od tego, powiedzmy.
Znaczy, ja nie wiem, jak wygląda teraz środowisko konkursowe, no ale no, ludzie bardziej idą w stand-up i w YouTube'a. My zrobiliśmy coś pomiędzy, w sensie i kabaret YouTube'owy, i sceniczny, chociaż wywodzimy się ze sceny.
Mhm.
Dlatego na przykład tutaj dzisiaj jesteśmy, ale wydaje mi się, że, znaczy wiesz, zawsze jest sens, jeżeli ktoś ma pomysł i zajawkę, to trzeba po prostu robić, to nie ma co się zastanawiać.
Mhm.
My nigdy nie kalkulowaliśmy, nie było tak, żebyśmy siedli i że wiesz, biznesplan, że to się opłaca.
No właśnie, ale się robi w ogóle, nie wiem, no ciężko, to tak jakbyś, wiesz, zakładał nowy zespół muzyczny, to nie przekalkulujesz tego, no.
W ogóle o tym nie myśleliśmy. To jest faza, to jest, musisz mieć zajawkę. Jak masz zajawkę, jak coś lubisz robić, to wiesz, no goście, którzy, podejrzewam, że jakbyś 90% osób, które grają w zespołach i tak dalej, zapytać, dlaczego to robią, bo lubią. I czy nie, sportowców.
No tak, no. No a im bardziej to lubisz, tym więcej pieniędzy z tego przychodzi, nie?
Tak, ale to przychodzi samo. U nas nigdy nie było celem zarabianie kasy. Ja na przykład to uczciwie mówię, że nigdy nie myślałem o tym, że będziemy z tego żyć, nie?
Mhm.
My to zaczęliśmy robić w liceum, bo to lubiliśmy. No i potem tak naprawdę samo wyszło.
Skąd biorą się ciuchy dla występujących? Zobaczcie. Tutaj dla tancerek, tancerzy i dla wszystkich innych.
Tak, generalnie tak już serio chcieliśmy wam powiedzieć, że realizacja taka telewizyjna to ludzie często się myśli, że wjeżdżasz po prostu, wiesz, z ulicy na scenę i grasz. No to widzicie, jest dużo czasu przygotowania, no żeby to jak najfajniej wyglądało, bo wiadomo, że głównym celem jest zadowolenie widowni.
Tak, i wiesz, że masz scenkę o 22, powiedzmy, nawet tych pobocznych nie licząc, jedna scena, 8 minut, a jesteś od rana na nogach.
Zresztą wy już widzieliście pierwszą scenkę, no właśnie, i to widzicie, przyjechaliśmy o 9:00, najpierw była w ogóle próba wszystkich trzech, potem każdej trzech z osobna i potem jeszcze sketch.
A co najważniejsze, na tym sketchu musisz mieć największą energię, bo to już się kameruje, to jest na żywo, a jesteś dętka, bo jesteś 13 godzinę, powiedzmy, wiesz.
Tak. Znaczy, dętka jak dętka, wiesz co, bardziej to jest tak, że wjeżdża taka adrenalina, że ci tak wystrzeliwuje, a jak już zejdziesz ze sceny, to jest takie...
No.
Ale fajnie, fajnie, przyjemnie.
Ale schodzimy dzisiaj na molo w Sopocie, więc jeszcze ożyjemy.
O Jezu! Kurwa, Sopot jest nasz.
Czy występując na przykład w takim programie telewizyjnym ze swoją scenką, wysyłacie im wcześniej te scenki, oni muszą to przeczytać, czy często jakieś uwagi do tego wprowadzają?
Nie, jeżeli chodzi o skecze, które tutaj gramy, mieliśmy całkowitą dowolność i to było bardzo fajne, bo tak naprawdę mieliśmy, jeżeli chodzi o scenki, które robimy, dostaliśmy wytyczne, Damian napisał te scenki, zostały, tam było chyba 3 czy 4, Damian napisał chyba 5, zostały wybrane 3, razem tutaj z ekipą, która tworzy program, bardzo fajnie w ogóle, no naprawdę bardzo fajnie do tego podeszli, więc nie mieliśmy żadnych praktycznie poprawek, nie.
No ale dobra, ale jakby się Ale z czasem mogą być, tak? To oni...
Znaczy wiesz, to jedynie co to jeżeli na przykład trzeba skrócić scenkę pod kątem czasowym i to tyle.
Tak, bo tutaj musimy się bardzo sztywnie trzymać się godzin, bo to jest na żywo, no to...
Tak, to muszę się... Ale jeżeli chodzi na przykład o nasz sketch, gramy go w całości od A do Z wedle naszego tekstu. Umówmy się, że jeżeli ktoś miałby, nie wiem, jakiś bardzo wulgarny program, no to on nie może zagrać, jeżeli są rodziny z dziećmi i tak dalej, bo to się mija z celem, nie?
Okej. No właśnie, bo na przykład stand-uperzy to mają tak, że nigdzie wcześniej nie mają tego swojego, powiedzmy, występu.
Wiesz, o co chodzi. Mordeczka. Tak, oni dopiero na koniec.
Tak, dopiero jak zrobią całą trasę stand-upową, to wtedy wrzucają to do internetu.
Tak.
U was te skecze już gdzieś latają, powiedzmy, nie?
U nas nie wszystkie, część, bo na przykład długi czas w ogóle nie graliśmy, nie mieliśmy skeczy w necie, mieliśmy taką zasadę, żeby zaskoczyć widownię, no bo to, co my robimy na YouTube, a to, co robimy na żywo, to są zupełnie inne rzeczy.
Aha. No o to chodzi, no.
A teraz zaczęliśmy sporo grać w telewizji, bo współpracujemy i z programem Kabaret Super Show na Dwójce, i tutaj w Polsacie, i w TV4, też w Pulsie będziemy, także spoko, spokojnie sobie gramy te skecze, ale naprawdę to jest bardzo fajna współpraca ogólnie.
Myślę, że przez ten cały odcinek przekonujemy was, drogich widzów, do tego, że kabarety jeszcze żyją, jeszcze ktoś ich ogląda i jeszcze kogoś bawią.
Nie no, mają się dobrze.
Dzisiaj, podobnie jak z odcinkiem o maszyniście, jestem tutaj sam, więc jeśli są jakieś przestery, dźwięki słabsze, lepsze, to musicie mi wybaczyć, ale dziękuję, że i tak dotarliście do tego momentu i że będziecie chcieli oglądać ten odcinek aż do końca, bo staram się dla was jak najlepiej.
Świata.
Sprzęt jest, ale nie zawsze wszystko się da samemu zrealizować.
Pamiętaj, złej baletnicy nawet rąbek u spódnicy będzie dobrze.
Będzie dobrze, musi być dobrze.
Dobrze będzie.
Słuchajcie, oglądajcie i lecimy dalej.
Tak, lecimy.
Tutaj musicie zobaczyć, jak to wygląda całe sterowanie tej imprezy z takich dwóch wielkich naczep, jak jedna jest tutaj, druga jest tutaj. Idzie cała transmisja live. I teraz kolejne pytanie mi się rodzi. Co wy robicie, jak nie gracie? Macie, no?
Na co dzień? No to Jezu, zawsze jest coś do roboty.
Ale patrząc tak na życie kabareciarza na przykład, no to wiesz, no masz występ, ile masz takich występów w miesiącu, powiedzmy?
Zależy od okresu i tak dalej, ale myślę, że miesięcznie tak z 10-15 występów jest.
Okej, czyli to nie jest 4 weekendy, 4 występy, nie, walisz...
Nie. Najczęściej jest tak, że masz piątek, sobota, niedziela, czasem coś na tygodnie, ale tak to wiesz. Czasami są właśnie jakieś rzeczy typu przygotowanie do jakichś realizacji telewizyjnych, do pisania jakichś dodatkowych rzeczy.
Mhm.
Czasami jakieś zewnętrzne projekty wpadają.
Okej, czyli ten kabaret mimo wszystko przez cały odcinek tutaj pokazujemy, że on żyje. Że to nie jest tak, że wiesz, że a nuż coś się zagra i nie.
Nie, żyję, żyję. Nie, co ty.
Jest tego.
Jest co robić. To też zależy kto jaki jest, bo są ludzie, którzy Powiedzmy, nie wiem, zagraliby na przykład te 4 występy, im wystarczy. Są tacy, którzy chcą więcej.
Mhm.
No nie, my to lubimy tworzyć po prostu, dlatego wiesz, trochę gramy scenicznie, trochę tworzymy na YouTube'a, też zewnętrzne filmy czasem robimy dla jakichś firm i tak dalej, więc no jest co robić.
Okej. No właśnie, mówiąc o tym, że zagra 4 występy i mu starcza, jak to wygląda finansowo, jak kabareciarze się wyceniają i od czego to zależy?
No myślę, że kabarety takie zaczynają się, nie wiem, od kilku tysięcy, nawet do kilkudziesięciu, w zależności od, wiesz, dostępności, od tego, co kto gra i tak dalej, więc...
Czyli za jeden występ, nie wiem, za 12-15 tysięcy?
No, znaczy, no to niektórzy tak biorą, niektórzy biorą mniej, no my za tyle nie gramy, jeżeli o to pytasz, bo rozumiem, że do tego dąży pytanie, ale myślę, że wiadomo, imprezy plenerowe na przykład są droższe, nie, niż
Okej. Ale to jest na przykład za ten sam występ, tu godzina kosztuje na przykład 3000, a tu godzina ta sama kosztuje 7 na przykład.
w sensie takiego sam dwóch różnych kabaretów.
No. Jednego kabaretu.
Znaczy imprezy w sali są zawsze tańsze. Impreza w sali taka, że na przykład grasz w Domu Kultury, będzie zawsze tańsza dla organizatora niż impreza plenerowa.
Mhm.
No takimi ten rynek się rządzi prawami, nie? Czasem są imprezy firmowe.
No i już dochodząc powiedzmy do konsensus tego, no to z jaką stawką można za taki występ się liczyć?
Licząc realnie, tak jak są też ceny, wiesz, katalogowe, co inaczej jak się z kimś znasz, no powiedzmy, że jest to w granicach kilku tysięcy złotych, mniej więcej.
Mhm. No. Kilku tysięcy, okej, okej.
No.
Idziemy, szukamy make-upu, szukamy make-upu. Dzień dobry, można?
Pozdrawiam tego wspaniałego człowieka, który ma wspaniałe oczy, jest bardzo dobrym człowiekiem, tak to żeśmy sobie ustalili, tak potem się rozliczymy.
Ojejku.
No, tak, także ja pozdrawiam tutaj kolegę i pozdrawiam wszystkich, którzy to właśnie będą oglądać.
Dobra, fakturę przyślesz ty pocztą, tak? Tak, i zostawcie łapki w górę dla tej przepięknej kobiety, tak, super.
O, żyzne! A bo już jestem po make-upie i po fryzurze, to dlatego.
Naprawdę, ona... Nie, nawet przed było super. Nawet przed było super, nie wiem, czy to była dobra składnia, ale...
Dzięki.
Jest, w ogóle jest, cały czas jest super.
Nie, też było spoko, też spoko. Patrz, patrz, a widzisz to? Aż mam łezkę, patrz, aż mam łezkę, patrz, Jezus, się wzruszyła.
Wiem, patrz, jest. Opłakała się, tak, zaczarowałem ją, naprawdę. Jak wrażenia przed? Jak publiczność?
Kurde, wjeżdżam jak po swoje, wiesz o co chodzi, mordeczko. Nie, jest taka fajna mobilizacja. Tutaj proszę bardzo, wspaniała widownia sopocka. Fajnie, fajnie, naprawdę, fajny dzień, fajnie, że z nami przyjechałeś, bez spoko.
Powiedz mi, co takim młodym ludziom, którzy chcieliby zacząć karierę w kabarecie, co by można było im życzyć? Żeby od czego zacząć?
Życzyć?
No,
Czego? Po prostu jak macie fazę, to róbcie. To jest, kiedyś mi powiedział Maciej Kanton Piotrowski z zespołu Letni, który na pewno znacie z internetu. Powiedział kiedyś taką jedną rzecz: robić, robić, jeszcze raz robić. I to są święte słowa. Nie ma złotej recepty. Trzeba ciężko pracować, wierzyć w siebie i konsekwentnie działać. Tyle.
od czego zacząć?
Po prostu nagrać film, zrobić sketch i z nim gdzieś pójść.
Kurczę, widzicie, kochani, że sprawa jest prosta. Robicie film, robicie dobre rzeczy, później występujecie przed 6-7 tysięcy osób.
No, 6 tysięcy będzie. Znaczy wiecie.
A ile w telewizji na żywo?
Witają się z Państwem. Prawdziwa gwiazda, jedyna niepowtarzalna, niby wszyscy ją znają, a jak chce kupić alkohol w sklepie, zawsze pytają ją o dowód. Adrianna Borek!
W takim razie wyłączę Krystynie TVP.
Idą operatorzy, kolejni idą operatorzy, już za chwilkę chłopaki wchodzą na żywo, jest godzina 20:54. Jeśli oglądacie od początku ten materiał, a na pewno oglądacie, bo nie oglądacie od połowy tego materiału, tak mi się wydaje, to widzieliście, o której zaczęliśmy, o której mieli pierwszą próbę, o której mieli drugą próbę i teraz wreszcie wchodzą na żywo.
Proszę pana, moje auto to chodzi jak szwajcarski zegarek. Panie, powiem tak, chciałbyś być pan zdrowy jak silnik w moim aucie. Panie, wiedzą o tym nawet z Afryki pigmeje, że wszystko co czeskie szybko rdzewieje. Pan prowadzi operację przez telefon?
Tak, i powiem panu więcej, że niektóre się nawet udają. Dzisiaj była taka zabawna sytuacja, proszę pana, dzwoni do mnie facet i mówi, że sobie rozciął łuk brwiowy, nie? Jedyne co miał pod ręką to zszywacz biurowy i wie pan co? Chłopce przyszył powiekę do czoła. <laughs>
Krystyno, Ado, tu są twoi followersi.
Świetna robota.
Dzień dobry.
Całuję rączki.
Tu są twoi followersi, nie wiem.
Oni tam są w środku.
Obiecuję, że nie będę posyłać policji, jeżeli się umówimy na wszystko, jeżeli będą świeże kwiaty na grobie, nie powiem czy im, no także to my się dogadamy, bo w miłości ja się zawsze dobrze dogaduję.
Na nich? Załatwimy to. Będą.
Pięknie wyszło.
Fajnie było, zadowolony jestem.
Świetna robota, panowie.
Zajebiście. Piona. Robimy to dla was, moi kochani widzowie. Dziękujemy organizatorom za zaproszenie wspaniałej sopockiej widowni.
Nie, fajnie, fajnie. Fajnie, że Wojtek wpadł. Jest nam bardzo, tak serio, już bez ściemy, bez fazowania. Bardzo nam miło. Po pierwsze, naprawdę byliśmy zestresowani, dlatego jak byliśmy dzisiaj trochę tacy, wiecie, pospinani, to wybaczcie, ale no to nie jest takie łatwe. Ale teraz
Dziękujemy ludziom, którzy nam zaufali.
A ja super i dziękujemy wszystkim, którzy dotarli prawie że do końca tego materiału.
Odwdzięczymy się.
Zostawcie łapkę w górę,
wasze zdrowie.
Ale tak, poczekaj, chciałem, właśnie dobrze powiedziałeś o tym wszystkim, ale chciałem powiedzieć, że wieczór się jeszcze nie kończy, jest
subskrybujcie kanały nasze, ale coś będzie mówione?
Idziemy na finał.
22. A właśnie, tak, musimy jeszcze finał dograć, jakaś piosenka, ale potem jak skończymy, to możemy siąść, porozmawiać o wrażeniach.
Tak. No jeszcze. Tak będziemy.
Jeszcze after.
Tak, moi drodzy telewidzowie YouTube'owi, zakończyliśmy ten przepiękny wczorajszy dzień dzisiejszym porannym porankiem. Dzięki, że dotarliście, drodzy widzowie, do tego końca. Ja dziękuję wam, że mogłem się pojawić na tym festiwalu, że mogłem z wami stworzyć odcinek. Do widzów teraz takie zapytanie, jeśli chcecie, żebym na przykład, nie wiem, z jakimś muzykiem, artystą innej maści się pojawił na jakimś festiwalu, no to też będziemy w stanie takie coś pokazać i zrobić, więc piszcie w komentarzach z kim, albo na jakim festiwalu, albo gdzie, albo po co w ogóle to robić.
Bardzo nam miło.
No i co? No i łapki w górę i elo, nie?
Subskrybujcie, lajkujcie, to motywuje.
Dziękujemy za mile spędzony czas, wariacie.
Dziękujemy bardzo, bardzo nam miło, że spędziliśmy razem ten czas. Mamy nadzieję, że nie byliśmy bardzo sztywni, bo ten wczorajszy dzień był dla nas dość mocno stresujący, ale staraliśmy się, żeby wam wszystko pokazać. No i co? Fajnie było. Dziękujemy.
Droga do domu i siemaneczko, elo, oglądajcie również odcinki, które pojawiają się po tej stronie, bo są równie ciekawe jak ten cały materiał. Zostawcie komentarz, czy byliście do końca tego materiału i czy oglądaliście go całego z zaciekawieniem. Napiszcie, jakie inne zawody wam sprawdzić. Siema, elo.
Cześć, cześć, trzymajcie się.
Yo!